Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Technologia straszy giełda, co dalej w końcówce miesiąca. To jest temat przewodni tego wpisu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. I zapraszam i informuję, że dzisiaj zrobimy aż dwa wejścia na żywo o godzinie 20:10 i o godzinie 22. Przypominam najważniejszy temat całego dnia, czyli decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych. Komentarz na żywo. Zaczynamy! Technologia straszy, giełda co dalej w końcówce miesiąca. Wczorajsza sesja w Stanach Zjednoczonych była sesją na przeczekanie, doczekanie. Dzisiaj najważniejszy jest Fed. O godzinie 20 poznamy pierwsze super ważne informacje, rynki będą reagować, więc wczorajsza sesja na indeksie Standard Poor's była sesją na przeczekanie, na doczekanie do tej dzisiejszej decyzji, a wydarzenia, zwłaszcza utrzymanie rynku indeksu Standard Poor's nad poziomem 4900 punktów, sygnalizuje, że rynek chce kontynuacji tendencji wzrostowej, ale ten schemat prowzrostowy mogą zaburzyć informacje z technologii, czyli z sektora, który teraz pcha indeks do góry, ponieważ pojawiły się pierwsze wyniki tych gigantów, które teraz pchają indeksy giełdowe w górę i one były rozczarowujące, co pokazuje zachowanie spółek technologicznych, które na przestrzeni ostatnich godzin bardzo wyraźnie spadły. Wczorajsza sesja na indeksie Nasdaq była spadkowa. Ewidentnie rynek przygotowywał się na to, że wyniki mogą być zaskakująco słabe. Na tle tego, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych na szerokim rynku, sesja jest taką wyraźnie korekcyjną. No i w krótkim terminie może być to sygnał, że spółki technologiczne mogą wywołać korektę spadkową, mogą pociągnąć rynek w dół. Jednak przypominam, że w kolejnych godzinach, w kolejnych dniach mamy kolejne, następne wyniki następnych super ważnych spółek z sektora technologicznego i rynek będzie się do tego nie tylko musiał to zdyskontować, ale także będzie się do tego nastawiał. Przypominam, już jutro mamy Apple, mamy Facebooka, czyli Metę. Te wyniki także będą brane pod uwagę. Mamy Amazon, plus dodatkowo Fed i to jest czynnik, który jest najistotniejszy dla rynków finansowych. Na razie technologia straszy, więc rynek absolutnie nie jest w fazie euforii, a giełda co dalej w końcówce miesiąca jest uzależniona przede wszystkim od Fedu i ten Fed przyćmi informacje, które wczoraj spłynęły z sektora technologicznego. Dlatego też ja nie spodziewam się, żeby technologia, która straszy, doprowadziła do tego, że w Europie reakcja rynków finansowych będzie negatywna, że będziemy świadkami jakichś złych zachowań indeksów giełdowych, spadków i myślę, że rynek, koncentrując się na Fedzie, właśnie w tym kierunku będzie patrzył i reakcja właśnie na to, co się wydarzy dzisiaj w polityce monetarnej, jakie będą przesłanki co do przyszłych stóp procentowych, kiedy może być faktyczny pivot Fedu i wszystkie te inne informacje są zdecydowanie ważniejsze niż wyniki spółek technologicznych, bo przypominam, jeżeli się okaże, że w perspektywie następnych miesięcy mamy faktycznie obniżki stóp procentowych, to z automatu przełożą się one na lepsze wyniki spółek technologicznych i technologia, która straszy wynikami historycznymi, bo to są wyniki za poprzedni kwartał, będzie odczytana jako tylko i wyłącznie anomalia, a nie perspektywa. A giełdy dyskontują, przypominam, perspektywy. To, co się ma wydarzyć za 6 do 9 miesięcy. Więc jeżeli patrząc ogółem, spodziewam się, że te słabsze zachowanie indeksu Nasdaq będzie wykorzystane przez popyt, a nie będzie strachem, który będzie generował nam wkrótce tendencję spadkową, jakąś głębszą korektę na indeksach giełdowych. Jak widzimy w ujęciu intradayowym, jak i w ujęciu dziennym, spółki technologiczne mają sporo przestrzeni do kontynuacji wzrostów. Dopiero na Nasdaqu w rejonie poziomu 18 200, 18 300 jest kolejny opór, więc jest naprawdę przestrzeń do 4, 5 nawet procent na swobodny wzrost. Jest to zdecydowanie więcej niż na indeksie Standard & Poor's, gdzie ta przestrzeń jest zawężona do około 2%, ponieważ w rejonie 5000 punktów mamy super ważny poziom oporu. Proszę zwrócić uwagę, jak zachowuje się dzisiaj rynek azjatycki. Mamy do czynienia ze sporymi wzrostami w Japonii, mamy jednak spadki w Chinach, dlatego też miks sygnałów nie pozwala nam tutaj na jakiś jednoznaczny kierunek, dlatego też moim zdaniem Europa rozpocznie dzisiaj neutralnie i będziemy czekać na to, co się wydarzy, a po drodze przed nami też ważne dane makroekonomiczne. Przed godziną 20 poznamy wstępny raport z amerykańskiego rynku pracy, wskaźnik ADP za styczeń, prognoza 150 tysięcy, odchylenie standardowe w okolicach 25 tysięcy, więc wszystko, co poza obszarem 120 do 175 tysięcy, będzie odczytane jako zaskoczenie i będzie pretekstem do wywołania mocniejszej tendencji. Warto być tego świadomym. Mamy także do dyskontowania dane o inflacji w Niemczech za styczeń. Tutaj spadek inflacji do poziomu 3% może być dyskontowany, chociaż inne wydarzenia będą przyćmiewać dane o inflacji. Mamy także rynek pracy z Niemczech, który nam będzie pokazywał koniunkturę.
Im wyższe te dane dotyczące odczytów z rynku pracy, tym gorsza i słabsza sytuacja w Niemczech i większe prawdopodobieństwo bardziej agresywnych ruchów w polityce monetarnej w strefie euro. Dlatego też im wyższe te wskaźniki, tym słabiej dla waluty euro. Taka powinna być interpretacja, chociaż i tak wszystkie aktywa będą czekały na to, co się wydarzy dzisiaj po godzinie 20 i dopiero wtedy będziemy wiedzieć, w którą stronę będziemy zamykać kształt świec miesięcznych, bo przypominam, dzisiaj mamy ostatni dzień w tym miesiącu i będziemy kształtować także wykresy w ujęciu miesięcznym. Mamy także do dyskontowania wskaźnik Chicago PMI. Te dane odnoszą się do stycznia, więc są najbardziej bieżące z bieżących. Jednak miałyby one większy wpływ, gdyby nie Fed. Jako że Fed jest dzisiaj super ważny, to te dane schodzą zdecydowanie na dalszy plan. No i pytanie jest, jak zareagują na to wszystko oczekiwania co do przyszłej obniżki stóp procentowych. Jak widzimy, po Fedzie w grudniu szansa na cięcie w marcu zbliżała się do 100%, natomiast teraz wynosi około 45-50%. I to jest punkt odniesienia przed tym, co się wydarzy po godzinie 20. Każde zwiększanie, każde zmniejszanie prawdopodobieństwa wywoła reakcję rynkową, zwłaszcza na obligacjach, później na amerykańskim dolarze i pośrednio na rynkach finansowych, ale już zachęcając do materiału, który będzie poświęcony bezpośrednio Fedowi, moim zdaniem dzisiejsze wystąpienie Fedu będzie bardzo gołębie. Amerykańskie rentowności zbliżają się do 4%, to jest dobra wiadomość i moim zdaniem nie powinna technologia straszyć, ponieważ każde spadki rentowności bardzo sprzyjają przyszłym wycenom, zachowaniu przyszłych zysków i ocenie przyszłych zysków z sektora technologicznego. Dlatego też zachowanie spółek technologicznych powinno być moim zdaniem przede wszystkim uzależnione od tego, co się dzieje na rynku, między innymi na rynku kosztów pieniądza. Amerykański dolar, tutaj też niewiele się dzieje, jesteśmy cały czas zaklęci na tych samych poziomach i czekamy posłusznie na to, co powie dzisiaj Fed, więc nie spodziewam się fajerwerków nawet po danych makroekonomicznych, chyba że będą super odbiegały od prognoz. Moim zdaniem należy bardzo bacznie obserwować teraz rynek miedzi, który znowu punktowo testuje potężne opory w rejonie 8650. Na razie się nie udało pokonać tego poziomu, ale jeżeli się okaże, że wszystkie informacje, które się dzisiaj pojawiają, mają wydźwięk optymistyczny, to miedź może sforsować ten poziom, a to będzie zwiastun i zachęta do dyskontowania kolejnej fazy globalnego ożywienia gospodarczego, ponieważ tak to należy interpretować, ale jako że zbliżamy się znowu do tego oporu, a rynek nie wykazuje chęci na mocniejszy spadek, więc odczytuję to jako też zachęta do tego, żeby giełda w końcówce miesiąca raczej zachowywała się optymistycznie niż pesymistycznie, zwłaszcza rynki emerging markets, czyli rynki wschodzące, czyli między innymi taki rynek jak Polska. No i Bitcoin. Bitcoin, który też w pewnego rodzaju, w pewnym stopniu wyprzedza tendencje, które będziemy obserwować na rynkach finansowych, jako że wydarzenia, które się teraz dzieją, zwłaszcza ukształtowana na chwilę obecną świeca w ujęciu miesięcznym sygnalizuje raczej optymistyczne warianty rozwoju wydarzeń w kolejnych miesiącach i tygodniach i dniach niż negatywne. Dlatego też moim zdaniem końcówka tego miesiąca będzie pozytywna także dla tej najbardziej popularnej kryptowaluty. No i wczoraj w wieczornym materiale mówiłem o tym, jaki jest ważny teraz, jakie jest znaczenie kursu walutowego w naszym kraju. Kurs złotego, zwłaszcza względem amerykańskiego dolara. Widzimy, że pierwsze wsparcia, miesięczna linia trendu wzrostowego się obroniła, co oznacza, że wsparcia w rejonie 4 zł mają duże, naprawdę duże znaczenie. Jeżeli się okaże, że w najbliższych dniach, godzinach ten poziom jest łamany, odwróci się trend na bardzo korzystny dla polskich aktywów. Natomiast utrzymywanie się nad poziomem 4 cały czas daje sygnał, że korekta trwa i nic tutaj na razie nowego się nie zmieniło. Jako że wczoraj potwierdziliśmy znaczenie tego wsparcia w okolicach 4, naprawdę znaczenie tego poziomu bardzo silnie rośnie. Mamy dzisiaj do dyskontowania także całe dane o PKB za 2023 rok, jednak przypominam, to są już dane historyczne. Rynek w zdecydowanej większości je zdyskontował i będzie bardzo trudno o sporą zmianę faktycznych danych względem prognoz. Będzie trudno o zaskoczenie, dlatego nie spodziewam się, żeby one wywołały nam jakiś mocniejszy ruch. Natomiast warszawski parkiet już wysyła sygnały, że chce zakończyć korektę spadkową, która od miesiąca ma miejsce, dołączyć do hossy, do efektów stycznia, do tych wszystkich pozytywnych zjawisk, które obserwujemy na giełdach światowych. No i jestem też ciekawy, co się dzisiaj wydarzy, czy będziemy spokojnie czekać na to, co się wydarzy w Stanach Zjednoczonych, czy wcześniejsze sygnały płynące z rynku, szerokiego rynku w Stanach Zjednoczonych będą jednak faworyzowały, żeby i warszawski parkiet ruszył mocniej w górę, żeby próbować zakończyć tak wysoko, jak tylko się da cały miesiąc, ponieważ moim zdaniem kluczowy teraz jest poziom 2250 w ujęciu dziennym. Każde zamknięcie powyżej będzie sygnalizowało, że kształt świecy miesięcznej ma prowzrostowy charakter, natomiast każde zamknięcie niżej może nam wydłużyć w czasie korektę którą teraz obserwujemy. Jednak popyt jest na tyle moim zdaniem silny, że jest w stanie doprowadzić dzisiaj do wyjścia na ten ważny poziom 2250 i to nawet bez czekania na to, co powie dzisiaj Fed, ponieważ wydarzenia dzisiejszego wieczoru będą miały także wielki wpływ na to, co się wydarzy jutro na otwarciu giełdy w Polsce. Moim zdaniem cały czas scenariusze prowzrostowe w średnim, a zwłaszcza w długim terminie są absolutnie faworyzowane. Technologia straszy, ale giełda co dalej w końcówce miesiąca? Mam nadzieję, że ten materiał przybliżył odpowiedź na to pytanie. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały nie są dla Was jakąś wartość. I przypominam, że dzisiaj z powodu Fedu będą aż dwa wejścia na żywo na kanale po godzinie 20. Pierwsze wejście o godzinie 20:10, drugie wejście na żywo o godzinie 22. Spotkanie oczywiście w formacie trochę mojego gadania, później Q&A, więc zachęcam zwłaszcza wieczorem do tego, żeby wrócić na kanał i żeby na bieżąco obserwować i komentować to, co się wydarzy. A zapowiada się pasjonujący dzień. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!